Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Long Drive. Weszła ostatnia aktualizacja 4 czerwca, ostatnia popraweczką taką małą. No i mamy parę nowości tutaj, parę. No w zasadzie takich troszeczkę usprawniających, troszeczkę dodających takie świeże nowinki, nowe pojazdy, działające nowe itemy w sensie, no działające w sensie, zaraz ja wam pokażę, o co mi chodzi, bo to tak działające, nie działające, no, użyteczne, o, i to było to słowo, którego mi brakowało. Ale taką jeszcze jedną zmianą, którą możecie gdzieś tutaj zauważyć, jest to, że możecie sobie wybrać język. I na przykład możecie sobie pograć po turecku. Jak ktoś zna ten język, tak? Bo normalne, tak? To jest chyba kontynuuj, tu jest nowa gra, tu nie pamiętam, co tam było. Ale jeśli na przykład komuś mało jest wrażeń, to i chiński sobie można nawet włączyć, bo wydaje mi się, że znaczki są chyba lepsze od jakiejś cyrylicy, nie? Ja pozostanę przy angielskim. No i... Aha, tutaj to nie. Randomowego seeda sobie jakiegoś damy. I wystartujmy. Pięknie. Pięknie. Na początek może rzucić wam się taki oto piękny kran niczym z Leroya, czyli zielonego obi, z działu armatura łazienkowa. Coś tu tak nierówno to wszystko powymierzą, ale dobra, to mniejsza o szczegóły. Zobaczcie, leci sobie woda, możemy kranik sobie tutaj, o. O Jezu, to wszystko normalnie, gąbkę sobie można chyba też zamoczyć, żeby sobie nią piznąć w łeb później. Zakręć tą wodę, bo szkoda. W kranie widzisz limit. No i teraz tak, możemy sobie głaskać rzeczy na przykład. Na przykład co możemy pogłaskać tutaj, o, nasz zlew. Możemy sobie pogłaskać siebie. Możemy sobie pogłaskać na przykład butlę z gazem. Telewizor, żeby, nie wiem, lepiej działał. To łamie kości, czy co? Co to robi? Da się grać? Ale jazda. Ej, jak... Czekaj. No ruszam w prawo, ruszam do góry i to co? A strzałkami? Nie, strzałkami się nie da. Dobra, weź to wywal tam. Weź, sio. Tym. Działa, ale trochę tak opornie tutaj na tym. Mamy żyrawkę. Dmuchaną. Jakby ktoś tam chciał sobie po prostu, nie wiem, pogrzebać gdzieś. Nie mam kompletnie zielonego pojęcia, gdzie zniknęła rura do spuszczania paliwa.
I to mnie trochę martwi. Nowe kanistry, chociaż nie wiem, czy wcześniej już nie były. To może albo kanistry są po prostu jakoś zmienione w którejś z modyfikacji, bo też mam parę modyfikacji wygranych. No i teraz tak, jeśli na przykład skoczymy i się odepchniemy od samochodu, to się faktycznie odepchniemy od tego samochodu. Znaczy w sensie jak popchniemy ten samochód, to się odepchniemy. Więc teraz tak, zabiorę sobie to, zabiorę sobie to i coś wam jeszcze pokażę zaraz. Jeszcze coś wam pokażę, bo tylko muszę to znaleźć. Gdzie ja bym mógł to znaleźć? Ja bym mógł chyba to znaleźć na górze, coś mi się wydaje, tak? Wiecie? No to idziemy na górę. Ja wam pokażę, bo teraz katana tak naprawdę jest użytecznym przedmiotem, a nie tylko jakimś przedmiotem, dekoracją. Ja mam nadzieję, że ja ją tutaj znajdę gdzieś. Chyba. Kiedyś. Tu jej nie ma. O, jest ten wąż tutaj. Dobra, fajnie. O, jest, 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 jest. A co to? O, widziałeś? Tyk. I zaraz idziemy na jakiegoś królika upolować tutaj. Jakiegoś skunksa. Tam jest jeden. Tam gdzie więcej ich nie biega. A zaraz upolujemy tutaj. Skunksidło. Takie. Zaraz będzie harakiri. Chodź, nie uciekaj. Ja nie będę za tą gonił teraz pół godziny, hopie. No dobra. Znajdę sobie zaraz jakiegoś innego królika. O, tu jeszcze, no bo zapomniałem wam tutaj pokazać na tym, na buteleczkach, zobacz. Jepi po buteleczce. Tak. Dzięki się nie niszczą, mimo że jest modyfikacja na niszczenie się. Dobra. Trzeba wyruszyć po prostu w podróż. O, taki nawet blur jest fajny, ładny. Wyrzuć to. Po czwóreczkę. O. O. Dobrze. A czy opony mogę tym przebić? Coś się dziwnego stało. Ej, coś się stało. A, no tak. Tablice rejestracyjne zostały dodane. No bym zapomniał. I trochę chyba tutaj te światła się jakby różnią od tego, jak się przedstawiały wcześniej. Tak jakby tak bardziej realistycznie tutaj zaczyna się robić. Oczywiście możemy sobie pojechać. Bo czemu by nie? Musimy znaleźć królika, żebym wam mógł zademonstrować to, o czym wam mówiłem, czyli po prostu użyteczność katany. I te małe skurwysyny gdzieś tu powinny się respić zaraz. O, jak się respiły jak niepotrzebne były, tak teraz ani jednego gnoja małego nie ma, tak? Poczekaj. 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 Podobno zostały też dodane nowe przedmioty, chyba jak kibel. To mi się bardzo przyda. Nowy pojazd, o którym możecie już wiedzieć, bo na moim angielskim kanale, takim wielkim, zajebistym, dużym, gdzie ma ponad 185 tysięcy subskrypcji, no już pokazywałem ten pojazd.
I generalnie leciutko tam był taki tuning wiejski a la The Long Drive. Więc polecam zobaczyć. Pewnie, znaczy zaraz pewnie go zobaczycie, bo nie znajdę go na pewno do tego odcinka, więc będę musiał skorzystać z poprzedniego save'a. Dobra, muszę znaleźć jeszcze królika. Ani jednego śmierdzącego gada nie było, nie? A przejechałem 13 km. Ja ani jednego takiego śmierdziela małego. Ale zaraz pewnie gdzieś tu się zrespią, może trzeba się zatrzymać. Że jakieś nowe przedmioty tutaj będą, no. Zaraz tutaj mu pokażemy jakiemuś gnojowi małemu. Natomiast na przykład no ta muzyczka, muzykograjka, ta taka, wiecie o co chodzi. To zostało dodane. Tutaj czasami jakieś rarytasy były, ale jest, widzę łom. Widzę, jest łom. Daj mi kurwa ten łom. Dawaj go do góry. Dawaj go do góry. Ciekawe, czy można coś nim wyłamywać. O, można go ubrać. Ubrać go można. No daj mi ten łom. Człowieku. O, patrz. A, to można nim tylko bić. Chyba. Tylko. Tu są w ogóle szyby. No tych szyb chyba nie było. Ale w ogóle jakoś inaczej to wygląda. Może i były, tylko po prostu jakieś takie dziadowskie, wiecie o co. Na przykład jak przywalę, no to niestety, ale nic się nie dzieje. O ty mały chuju. Już cię znalazłem, jedziemy. Jedziemy tam. Kataną w łapie. Drzwi zamknij, bo widzisz, co się dzieje. A na chuj ci te drzwi. Jedziemy. Pełną parą. Gdzie ten mały? Smród. O, tu jest następny. Dawaj go, dawaj go. Dawaj gnoja, patrz jak ucieka. Patrz jak ucieka. Stój! Stój! Patrz jak ucieka ode mnie. On chyba wie, co się święci teraz. Patrz, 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 patrz. Ja tutaj się nie dam. Chodź, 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 patrz. Zapierdala jak sarenka. A, ten się w kółko kręci, to dobra. A wiecie czemu? Bo to chyba może dlatego, że jest ten peaceful włączony, nie? Że jest ten taki, że one mnie nie atakują. Być może dlatego. Idziemy dalej. Idziemy na następne polowanie. Ja cię, dziadu, znajdę zaraz, ty. O. Zaraz zobaczymy, czy tak będziesz taki odważny. Patrz jak gnojek ucieka, patrz. Patrz jak ucieka ode mnie, stój! Stój, bo nie ręczę za siebie, jak cię złapię. Cię przejadę. Gałganie. Ty cię tutaj poćwiartować zaraz, co? Ty, bardzo dobrze. Generalnie można ich tak unicestwiać, jeśli nie macie tej opcji włączonej, żeby po prostu was one jakby nie atakowały. Tak jak ja to mam, bo jak widzicie, one ode mnie uciekają niestety. No ale dobra. Łomem tak samo możecie im krzywdę zrobić.
Nawet jeszcze chyba lepszy efekt jest. No ale generalnie, tak jak wam mówiłem, to możemy sobie wyrzucić. Jak się odepchniecie od samochodu, to możecie trochę polatać. Czasami trochę się uda jakby... Weź tą maskę wyrzuć, bo po co ci ona? Czasami da się tak naprawdę wysoko polecieć, jak to czasami testowałem. Czekaj, zatrzymaj ten pojazd, przecież nie będziesz tak biegał za nim jak idiota taki. O, widziałeś? Tak to nawet na budynki można skakać. To... O! Tak z giry, z kopyta, żeś się odbił, to... O, zobacz, od razu lepiej. Na budynki na przykład można skakać. To mi, wydaje mi się, że to na spokojnie, na taki daszek by się wystarczyło, żeby tam doskoczyć po takim wybiciu. Jako już rzeczywiście nie znalazłem takiego pojazdu, który został dodany na tamtym save'ie. Tak więc tada! To jest ten pojazd po takim upośledzonym tuningu. To jest taki trochę upośledzona ciężarówka. Tu oczywiście drzwi są, żeby tam przypadkiem nie wypaść. Kółka trochę małe, wiadomo, to tak trochę słabo jeździ. No i chyba troszeczkę nam się tutaj przegrzał, bo sobie tak tyka. I tiki, tiki, tiki robi. No i teraz tak. Zawsze zastanawiałem się, po co to jest. To. Wiecie, po co to jest? Żebyście sobie mogli... Czekaj, czekaj, bo to nie tak miało być. Żebyście sobie mogli, o, wsiąść do samochodu po prostu. I usiąść na miejscu kierowcy. Generalnie samochód bez żadnych liczników, bez niczego, bo taki już go znalazłem. Tak więc będę musiał poszukać jakichś innych części ewentualnie do tego pojazdu. Natomiast prawdopodobnie z tego, co już wiem, są chyba trzy typy tyłu. Tutaj mamy jakiś taki jakby, wydaje mi się, że to jest taki bardziej wojskowy. Do przewozu ludzi, znaczy ludzi, żołnierzy. Ewentualnie jakiś tam może materiałów, chociaż nie, no, na jakieś tam materiały to mi nie wygląda. Natomiast podejrzewam, że będzie jakiś typowo taki wygląd może takiej typowej ciężarówki do transportu. I może jakiś taki coś a la pick-up? Tak mi się wydaje. Więc zobaczę, może jakieś części jeszcze uda mi się znaleźć. Fajnie by było, jakby na przykład jakbym znalazł autobus, ponieważ on ma te takie koła duże. I on ma ten silnik jeszcze, ten taki super wielki, wytrzymały. Paliwko na diesla. Wtedy można naprawdę już jechać. W ogóle zobaczcie jeszcze na to zawieszenie tutaj w tym samochodzie. To jest w ogóle chyba pierwszy samochód, który ma zawieszenie tutaj takie widoczne i ono naprawdę tutaj chodzi. To są resory, które naprawdę się w sumie uginają, nie? Czyli to jest takie, o, tak teraz mogliście tutaj zauważyć, że one tak naprawdę pracują i amortyzują tutaj ten nasz pojazd, bo po prostu pozostałe modele pojazdów jakby, nie wiem, po prostu na powietrze były jakoś amortyzowane. No, to też jest taka jakby nowość tutaj w tej grze. Być może taki model pojazdu był gdzieś dostępny jako asety czy coś. Tam jakiś budyneczek? Niestety nie. O, mały kamyczek, a my już tutaj mamy problemy z tym, żeby przejechać, bo oczywiście wszystko jest nisko przez te koła. I tak naprawdę nie wiem, czy ja coś znajdę jeszcze w ogóle tutaj z takich nowych rzeczy, bo jeżdżę i jeżdżę i pewnie mi się zaraz paliwo skończy, już mi się silnik przegrzewa, bo no, olej jeszcze w sumie jako taki jest, ale na przykład tutaj mam chyba wskaźnik od paliwa, mi się wydaje, bo jest żółty, a tu jest czerwony pewnie od temperatury, którą temperaturę ma naprawdę wysoką, bo już widać ten taki dymek, który się gdzieś tutaj już wydobywa z tego silnika. Natomiast mam nadzieję, że paliwa mi na tyle starczy, żebym mógł chociażby dojechać. A tam jest jakieś gówno, a nie budynek. Żebym mógł chociaż dojechać do jakiegoś budynku następnego, w którym znajdę... O, coś tam widzę, coś tam widzę w oddali. Bo nowe budynki też zostały dodane i prawdopodobnie to może być ten właśnie jeden z nich, bo tak z daleka wygląda troszeczkę dziwnie. Jakby taki nowy, zupełnie nowy. I tam dalej chyba tak samo. Tak mi się wydaje, chyba że to jakaś nowa skała. Tutaj ten nowy budynek. Ej, to jest zupełna nowość. I zobacz, to jest jakaś taka inna stacja benzynowa. O kurde, ty to już taka elegancka. Patrz, co tutaj się dzieje, człowieku, jakie luksusy tu można. To stań na poboczu. Wyłącz ten silnik. Patrz, jak się dymi. A ile masz paliwa? O, pół litra, człowieku. I w dystrybutorze coś będzie? Niestety nie, ale na przykład mamy felgę. Nawet ładne dystrybutorki. Zobaczcie, co to jest? Kibel. Najprawdziwszy kibel, który mi się może przydać. Ja mogę go tutaj wysadzić. Przepraszam bardzo, ale ja bym... Ojej, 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 oj. Ja bym może najpierw korzystał. O, mogę usiąść. Oj, przewróciłem się. Przewróciłem się. O, o, ale mi wypadło. Ojej. Ojej. Ciekawe, czy to będzie tak samo jak w Counter-Strike 1.6 na mapie Militia, że jak wsadzimy gówno tutaj do tego, to czy to faktycznie wybuchnie? No niestety nie. Gra mnie oszukała. O, jaki fajny ten. Jaki fajny garaż. No zobacz. Ej, no luksus. Luksus, panie. Ty zobacz. A, dobra, olej też mi się może przydać.
Ru. To tam gdzieś. Co tu jeszcze mamy? Farbę mamy. Tablice rejestracyjne oczywiście. PDX. Jakby był RDX, to bym założył. O, to jest zderzacze. To jest to. To nie ma nic takiego normalnego, ciekawego, co by mi się mogło tutaj przydać. Nawet nie ma dużych tych. O, chujograjka tutaj jesteś. Może coś na dachu? Z tyłu? O, o, o. Jest jakaś duża opona, ale nie ma dużej felgi. O, dobry. Dobry, do widzenia. Patrz, łóżko na tym. Co to jest? Bo to też jest jakieś takie... A to nie są drzwi? Od tego przypadkiem? To są chyba drzwi. O, pomocna dłoń. Jakby komuś była potrzebna. Ty, takiego kontenera to w życiu nie było. No nie mów mi, że nie. Znaczy, że było. Nie było. To resztki kibla. To kibel jest jednak zniszczalny. Dobrze. Fajnie. Cieszy mnie to. Zobaczmy tutaj. Dzień dobry. To jakaś restauracja chyba. A tu kibel chyba miał być. To chyba ten, co tam stoi na zewnątrz w tym kontenerze. O, tu widzę, że ktoś chyba przygotowywał jakieś smakołyki tutaj. Niektórych. Okej, czyli jesteśmy na kuchni. Wychodzimy. To jest taki typowy przydrożny bar amerykański. Tak mi się to właśnie kojarzy. Ale w środku widzę, że nic nie ma. W środku widzę, że nic nie widzę. Tam to nie wiem, co to jest, ale to chyba nawet nie będę tam jechał teraz. W tym odcinku. Bo to ojej, to jeszcze kawałek drogi tam jest. Albo może sobie pojadę tam. Pojadę sobie, czemu by nie? Ej, ale ja nie mam paliwa. To jak ty sobie pojedziesz? Ty nie pojedziesz? A może tam będzie jakieś paliwo? To jest ten olej. Zaraz będziemy go tutaj używać. Tyk. Gdzie jest ta butla? To jest tym samochodem. Gdzie tam się kręcisz? Poczekaj, po co żeś to odpalał? O, cyk. Mogę tak nalać? Nie mogę, bo to przecież... A nie pij tego, człowieku, to zaraza jest. Dobra, teraz tak. Chodzimy przez lufcik. Lufcik serwisowy. Kurwa, znowu zgubiłem to. Czekaj. Otwórz to. O, myślałem, że nie wyjdę teraz. Weź do graby tą. Możesz tu nalać przez to. Dziękuję. Proszę bardzo. Mogę? Mogę? O, o. O, o. Leje się. Się nalało. Dobra, teraz możesz to zostawić. Teraz możesz tutaj wsiąść. 3,5. No dobra, coś się tam nalało. Zobaczmy jeszcze, co to jest tam dalej. Ty, a może to jest tak? A nie, to jest od tego, od ręcznego. Dobra, czyli to jest jednak chyba od temperatury. Ale tu jest drugi czerwony. Bo być może jest tak, że żółty to jest od jakiegoś poziomu, że tamten, a czerwony już od takiego krytycznego. Nie, to zwykła skała, to żaden budynek. Ja ni chuja nie dojadę gdzieś tam dalej. Nie ma takiej opcji.
Nie ma na co liczyć. A tam jest z górki, to może jakbym tam się rozpędził, ale nie, bo tam też nic nie ma. Zobaczcie, patrzcie, taki kamyczek. I cyk, jaki problem. Powinny się niszczyć opony. Jakieś elementy może. Takie rzeczy. Hemoglobina. Dobra. Nie będę już tam dalej cisnął, bo mi się w sumie nie chce, bo ta gra jest tak nudna, że już prawie, że usypiam tutaj. A przejechałem tyle, że aż mi się, o Jezus, ulewa już od tej nudy tutaj. Tak więc dzięki wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostaw łapkę w górę, napisz jakiś komentarz, zapraszam na moje social media, takie jak Instagram. Fajnie by było, jakbyś mnie tam zaobserwował, bo tam rzucam zdjęcia. Na Facebooku możesz mnie tam zaobserwować, czasami też tam coś tam się pojawia, rzadko, ale czasami coś. Zapraszam cię na Discorda, wszystkie linki masz w opisie i napisz mi koniecznie, co sądzisz o tej aktualizacji. I mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym jakimś odcinku. Tak więc na razie, trzymajcie się, hej!